Dobra.
Popsuł.
70.
Jadę elektrycznym.
75.
Kontrola trakcji mi się pali.
Dobrze, że nie ma wspomagania. Ty, a świateł nie będę miał włączonych.
60. Się złożę.
Ja mam 80, kurwa.
<laughs> Ty, ja mam czyść, ja się muszę pochylić. <laughs>
Ja też chyba się pochyliłem.
A ja mam jakieś światełko z przodu? Mam. Pochyliłem się.
80.
56, 58,
Dobra, zobaczymy, dokąd podjedziemy pod górkę.
65. Ile mieliście na maksa? Jaki mieliście prędkość na maksa? 75, 77, 79, 80, 81, 82, 3, 84. Ale zapierdalam.
Wrażenia niesamowite. Ciekawe, jak zrobię hybrydę motocykl.
Ale zapierdalałem.
Ale odpaliłeś już silnik?
Nie, nie.
Bo my tu dotąd dojechaliśmy.
A nie, to ja bym jeszcze dalej dojechał.
No ja też, tylko ja tam na dole przehamowałem, bo...
Ja przyhamowałem na dole.
Nie, to ja bym tu jeszcze jechał, a jechał, bo to wiesz co, on ci widocznie hamuje ten wał. Faktycznie. No to była przejażdżka elektrycznym MT-09.
I to jest prawdziwa ekologia.
To była ekologia.
A jedna w Polsce.